Reverb to jeden z niedocenionych efektów miksowych. Możemy wykreować nim zarazem przestrzeń, głębię, ale możemy zamulić i zepsuć nasz cały miks. Większość ludzi używa tylko jednego pogłosu, ale czy pomyślałeś o tym, aby je połączyć? No właśnie, każdy niby wie, czym jest pogłos, używamy go w naszych miksach, ale istnieje taka jedna pewna technika opierająca się na łączeniu pogłosów, która działa wyjątkowo, ale to wyjątkowo dobrze w niektórych scenariuszach miksowych i dlatego dzisiaj Wam ją pokażę. A pokażę ją Wam dokładnie na tej sesji miksowej, którą już trochę czasu temu ukończyłem, ale posłuchajmy plus minus, jak ona brzmi. Wyłączę Wam konkretnie wokale, abyście mogli skupić się konkretnie na brzmieniu instrumentów. Chciałbym, żebyście skupili się tak konkretnie na brzmieniu gitary, bo to z nią i z pogłosami będziemy dzisiaj pracowali, więc wiecie, na czym się skupić? No to ruszamy. Tak ona brzmi w tym momencie. Jeżeli dobrze się wsłuchaliście, to pewnie usłyszeliście, że ma ona już wrzucony pogłos. Mamy jeden pogłos tutaj z Seventh Heaven, ale jeżeli przykuliście dokładnie uwagę do tego, jak brzmi ta gitara w kontekście miksu, to widzicie, że troszeczkę ona jest taka akustyczna i brakuje jej jakby, mimo wrzucenia tego pogłosu, trochę takiej głębi. To jest bardzo naturalna gitara, ona brzmi bardzo tak akustycznie, bo jest to akustyczna, nagrana gitara, ma takie swoje brzmienie i często chcielibyśmy na przykład taką gitarę wysunąć tak bardziej do tyłu miksu, no i wrzucamy ten nasz pogłos, ale on do końca nie daje sobie rady. No i co robimy w takim scenariuszu? Tutaj z pomocą przychodzi nam dokładnie technika łączenia pogłosów. No i teraz idziemy na nasz kanał miksera i będziemy robili sobie dwie wysyłki. Jak już widzicie na naszym kanale miksera przygotowałem nam dwie wysyłki. Pierwszą wysyłkę nazywałem Reverb Low, drugą nazywałem Reverb High. A te nazwy Low i High nie są bez powodu, są po to, abym się odnalazł. Oczywiście wy sobie je nazywacie jak chcecie, ale ja je nazywam w ten sposób, aby po prostu było mi prościej. I teraz tak, na naszej pierwszej wysyłce Aplikujemy EQ i pogłos, ale nie aplikujemy sobie naszego normalnego pogłosu, który byśmy tylko wrzucili na ten kanał, tylko przed. Jak widzicie, mam wrzucone tutaj EQ. I pierwszym zadaniem tego EQ, które wrzucimy przed pogłosem, głównie jest skorzystanie mniej więcej z takich parametrów. Chcemy, żeby ten nasz pierwszy reverb, reverb low, działał tylko i wyłącznie na częstotliwości niższe. Czyli domyślnie zrobiłem tutaj w ten sposób, że odciąłem częstotliwości do około kiloherca i w ten sposób odseparowałem sobie pogłos, który będzie działał na tym kanale, na tej wysyłce, tylko i wyłącznie na te częstotliwości niższe. A na naszej drugiej wysyłce zrobimy coś odwrotnego. Ale wracając do tej wysyłki, zrobiłem sobie jeszcze tutaj low cuta około tak 130 Hz, bo nie chcę za bardzo przymulać tego pogłosu, co jest dość oczywiste. Tutaj zrobiłem małe wcięcie, bo nasza gitara troszeczkę tutaj rezonowała, nie chciałem tego na pogłosie. Natomiast takimi bazowymi ustawieniami jest ten high cut do około 800 Hz, 900 Hz, może kiloherca. No i po naszym bezpośrednio EQ wrzucamy pogłos. I co my robimy z tym pogłosem? W większości staramy się znaleźć takie ustawienia na ten pogłos, w zależności od tego, co chcemy wykreować. I teraz, jeżeli chcielibyśmy tą gitarę cofnąć bardziej tak do tyłu naszego miksu, to co zrobimy? Zastosujemy sobie teraz dłuższy pogłos na niższe częstotliwości i zastosujemy sobie zaraz krótszy pogłos na wysokie. I co to spowoduje? Spowoduje to to, że nasza gitara tak optycznie wycofa się do tyłu miksu. I tutaj myślę, że już łapiecie, o co będzie chodziło w tej technice. Dlatego naszym decayem, czyli czasem wybrzmienia tego pogłosu na wysyłce do niskich częstotliwości, będzie zazwyczaj dłuższy decay, tak około 4, 3, 5 sekund. To musicie dostosować oczywiście do numeru, z którym pracujecie. Reszta ustawień też jest indywidualna. Jeżeli dobrze pamiętam, ja tutaj chyba skorzystałem z mojej paczki pogłosów i dostosowałem sobie bodajże ustawienia, to był chyba pogłos, instrumenty, melodia, coś takiego. Dostosowałem sobie tutaj tylko ustawienia, no i mniej więcej skończyłem z takimi ustawieniami. I ten pogłos wycofa nam niższe częstotliwości do tyłu miksu. Najlepiej może włączmy ten pogłos i posłuchajcie mniej więcej, jak on brzmi. Jeszcze jedna uwaga, będę z automatu te pogłosy tutaj ustawiał troszeczkę głośniej, niż bym ustawił normalnie w miksie, bo chcę, żebyście po prostu dokładnie usłyszeli, jak one brzmią. W normalnej sesji miksowej często korzystam z nich bardziej subtelnie, także to taka rzecz, którą chcę, żebyście mieli tutaj z tyłu głowy.
Jeżeli się dobrze wsłuchaliście, kiedy włączałem i wyłączałem ten pogłos, to coś stało się z naszą gitarą. Ona wysunęła się tak jakby, tutaj mamy instrumenty, a nasza gitara poszła troszeczkę do tyłu. I tutaj zaczyna się magia z tym pogłosem. Używając właśnie takiego dłuższego pogłosu na te niższe częstotliwości, wycofujemy ją do tyłu miksu. Ale no to potrafi każdy. Jeden pogłos, zrobimy coś znacznie lepszego. Użyjemy jeszcze drugiego pogłosu na wysokie częstotliwości, którym te wysokie częstotliwości wysuniemy bardziej do przodu, te do tyłu i wytworzymy sobie głębię. No i tutaj zaczyna się prawdziwa magia, więc chodźmy do działania. W takim razie nasz drugi pogłos wrzucamy sobie tutaj na wysyłkę. Tak jak powiedziałem, dodam go trochę więcej, abyście słyszeli, co on robi w kontekście miksu. Zazwyczaj dodajemy je subtelnie, ale pokazuję Wam to, abyście zrozumieli tą koncepcję, jak tworzymy plus minus taką głębię dwoma różnymi pogłosami. Więc zobaczcie, drugi pogłos ma na początku EQ, ale to EQ jest zupełnie odwrotne do tego EQ na niższe częstotliwości, ponieważ tutaj ścięliśmy sobie częstotliwości do około kiloherca, czyli zrobiliśmy sobie częstotliwości niższe, więc tutaj postępujemy trochę na odwrót. Ścinamy sobie częstotliwości poniżej kiloherca. Ja tutaj używam trochę takiego łagodniejszego shelfu, żeby to brzmiało trochę naturalniej. No i finalnie zdecydowałem się podbić dość dużo tych wysokich częstotliwości, właściwie całe, bo zauważyłem, że ten bezpośrednio pogłos daje takie fajne plumkanie do tej gitary, dlatego chciałem go podnieść. Czyli zobaczcie, nasza druga wysyłka ma na odwrót EQ. Generalnie startowy punkt jest taki, tak, ale te ustawienia dodałem tylko i wyłącznie dlatego, te dwa, bo pasowały lepiej do potrzeb miksu, także je oczywiście dostosowujemy. I zobaczcie, nasz drugi pogłos, pokażę Wam je, jest troszeczkę inny. Zobaczcie, że ustawienia na tym drugim pogłosie, ustawiłem sobie kolor na now, ustawiłem sobie bezpośrednio trochę krótszy decay i przez to bezpośrednio ten pogłos jest krótszy, czyli tworzymy sobie jakby taką odwrotność ustawień. I tutaj w tym drugim pogłosie zazwyczaj, jeżeli wybierzecie sobie dłuższy pogłos na niższe częstotliwości, to chcemy zazwyczaj dwukrotnie krótszy pogłos na częstotliwości wysokie, tak? To jest taki punkt startowy, ale wiadomo, to wszystko dostosowujemy.
Ja tknąłem sobie tutaj jeszcze to ustawienie High Shelf, bo chciałem troszeczkę więcej tych wysokich częstotliwości z tego pogłosu, trochę więcej tego charakteru. No i teraz, jeżeli mamy już plus minus te ustawienia, wiemy, na czym po prostu je bazować, to posłuchajmy, co się stanie, jeżeli wprowadzę jeszcze ten pogłos na wysokie częstotliwości do naszej gitary. Pamiętajcie, aby się na niej skupić. No i w tym momencie, kiedy dodaliśmy ten drugi pogłos, dzieje się tutaj prawdziwa magia, bo nasza gitara, zauważcie, wysunęła się troszeczkę do przodu, będąc zarazem do tyłu i wydaje się być ona bardziej trójwymiarowa w tym miksie. I na tym polega mniej więcej tworzenie głębi za pomocą pogłosów. Także ja je włączę i wyłączę, te dwa pogłosy, abyście jeszcze raz posłuchali różnicy. Pamiętajcie o tym, że oczywiście one są troszeczkę za głośno, ale po to, abyście wy na tym materiale na YouTubie mogli to usłyszeć. Jak pewnie już usłyszeliście po tym porównaniu przed i po, nasza gitara wysunęła się zarazem trochę bardziej do przodu przez pogłos na wysokie częstotliwości i bardziej do tyłu przez pogłos na niższe częstotliwości. Czyli stworzyliśmy sobie głębię, korzystając z dwóch pogłosów zamiast jednego, czego nie uzyskalibyśmy nigdy, korzystając z jednego pogłosu, więc w ten sposób tworzymy głębię. Jest to ekstremalnie efektywna technika, w szczególności kiedy mamy takie akustyczne gitary, akustyczne instrumenty, ale działa ona szczególnie dobrze na każdym instrumencie, kiedy chcemy mu dodać właśnie takiej głębi. Jeżeli ta technika okazała się dla Ciebie przydatna i chciałbyś się po prostu lepiej nauczyć miksu i masteru, to w pierwszym linku pod tym nagraniem znajdziesz link do Mix Master Pro Level, czyli do kursu, gdzie uczę miksu i masteru od A do Z, uczę masy takich przydatnych technik, które pomogą Tobie wznieść Twoje brzmienie miksowe na dużo wyższy poziom. Więc to by było na tyle w tym materiale.
Do usłyszenia w kolejnym z wiedzą miksową, na którą oczywiście zasługujesz.